Nagranie, które teraz zobaczycie, jest bardzo tajemnicze, dziwne, jak i niepokojące. Film rozpoczyna się od koni, które najprawdopodobniej siedzą w stajni. Następnie osoba nagrywająca wychodzi z tego pomieszczenia i udaje się najprawdopodobniej na dwór. Gdy świeci na jedną ze ścian latarką, możemy zauważyć dziwną, kosmiczną postać, która delikatnie się porusza, a następnie mężczyzna szybko ucieka. Cały film został nagrany w Czarnym Lesie w El Paso w Colorado w Stanach Zjednoczonych. Wiele osób interesujących się U F O zainteresowało się tym nagraniem i przez jakość filmu oraz bardzo ciemny obraz ciężko jednoznacznie stwierdzić, co to tak naprawdę mogło być. Nagranie dość niepokojące, bo co jak ktoś przypadkowo złapał, to stworzenie na kamerze. Materiał filmowy, który został zarejestrowany drugiego lutego w dwa tysiące trzynastym roku, jest uważany za jeden z lepszych dowodów na istnienie U F O. Kobieta leci samolotem i postanawia nagrywać widok za oknem, gdy nagle z naprzeciwka pojawia się drugi samolot, a tuż nad nim z przeogromną prędkością przelatuje dziwny obiekt. Nawet gdy dość mocno zwolnimy cały materiał, ciężko jest dostrzec, co to tak naprawdę było. Gdy w odpowiednim momencie zatrzymamy film, możemy ujrzeć kształt talerza, który to jest opisywany jako U F O. Nagranie dość dziwne i uważane za jeden z lepszych materiałów, na którym zostało zarejestrowane U F O. Nagranie z kamer bezpieczeństwa, które były ustawione na jedną z autostrad w północną stronę. W środku nocy, czternastego listopada dwa tysiące siódmego roku, zostało zarejestrowane bardzo dziwne stworzenie, które przebiega przez ulicę i jest o krok od zderzenia z autem.
Przez jakość nagrania, jak i datę, w której to dziwne coś zostało złapane, ciężko jednoznacznie stwierdzić, co to jest. Niektórzy twierdzą, że został złapany kosmita, inni, że jakiś wilkołak, a jeszcze inni, że to po prostu pies. Jednakże mimo słabej jakości, mi to na psa nie wygląda. Ciężko również stwierdzić, czy jest to jakieś zwierzę leśne, na przykład jeleń, ponieważ nie widać, czy to coś posiada poroże. Wiele osób również twierdzi, że nie jest to raczej kosmita, tylko jakieś dziwne, nienaturalne stworzenie, które być może uciekło z jakiejś bazy, w której to przeprowadzane są modyfikacje genetyczne. Nagranie, choć krótkie, to przedstawia bardzo dziwny incydent. Kolejne nagranie pochodzi z TikToka, Damn the Ghost, TikTokowego profilu, na którym to publikowane są paranormalne zjawiska. Film, który teraz widzicie, został obejrzany prawie milion razy i wzbudził dość mocne zainteresowanie wśród społeczności TikToka. Kobieta wraz z dzieckiem znajduje się w kuchni, gdy nagle zauważają dziwną postać stojącą tuż za ich oknem. Kobieta postanawia wziąć telefon i wszystko nagrywać, aby mieć dowód na policji, że są przez kogoś obserwowane. Gdy podchodzi do okna, wyraźnie widać, że ktoś za nim stoi. Jednakże gdy je szybko otwiera, nikogo w tym miejscu nie ma. Kobieta wydaje się być zdezorientowana w zaistniałej sytuacji. Następnie, gdy odwraca aparat i nagrywa swoje dziecko, za nią stoi dziwna, ciemna postać, która po chwili znika. Jednakże jej matka, jak i córka już nie zauważają. Nagranie jest dość dziwne i w momencie odsłaniania okna nie widać również cięcia, przez co film wydaje się dość legitny. Jednakże zastanawia mnie ta dziwna, ciemna postać za dzieckiem. Dajcie znać, co ty myślicie w komentarzach pod filmem.